Muszę się przyznać, że sam często oczekuję, poszukuję jakiejś cudowności, poszukuję jakichś znaków, spektakularnych wydarzeń, które gdzieś mi wskażą Boga, powiedzą mi, gdzie On jest. Często sam się modlę, czy modlimy o, o to, żeby nam pokazał jakiś znak, dał jakieś światło. A Bóg, Bóg często nie daje tego. Bowiem gdzieś by to nas zaprowadziło do, do tego, <clears throat> co nawet dopadło Jana, Chrzciciela, z dzisiejszej Ewangelii. Jezus miał przyjść jako Eliasz. Tak mi się wydawał Mesjasz, że to po prostu będzie ktoś, kto z mocą przyjdzie, rozwali system, będzie czynił wielkie cuda, będzie trąbił przed sobą, kim on jest i, i co chce zrobić. A Jezus nie do końca taki był. Jezus był po prostu Bogiem, który był pośród ludzi, był w codzienności, był ich znajomym, był czyimś kuzynem, był też synem, był sąsiadem i tak dalej. Był pośród nich, w zwykłej codzienności. I tak sobie czytając dzisiejsze słowo, mam taki, taką potrzebę, żeby właśnie prosić Pana Boga, aby, abym mógł dostrzegać Go w codzienności, w tej zwykłości, szarości dnia, wydawałoby się. Abym szukał Pana Boga też obok mnie, w drugim człowieku. Bowiem zauważmy, że, że my szukamy tych cudów. Często pytamy, dlaczego Boże dopuściłeś do tego, że ktoś tam jest chory, bezdomny, nie ma jakichś tam perspektyw. Często pytamy: Boże, gdzie Ty jesteś? A Bóg odbija piłeczkę, a zrób coś z tym. Ja jestem w Tobie i, i Ty coś z tym zrób. Może tak. Może to jest jakaś droga, którą należy iść. Ale z drugiej strony może chodzi też o to, aby, aby dostrzec, dostrzec Pana Boga w, w naszych znajomych, przyjaciołach, bliskich, członkach naszej rodziny i zobaczyć, że mimo tego, że na przykład nasza babcia, czy kuzynka, siostra, a może mąż, żona, przyjaciel, przyjaciółka, mimo tego, że jest chora, mimo tego, że, że nie ma nadziei na to, że wyzdrowieje, na to, że będzie żyć, a mimo tego ona jest uśmiechnięta, ma siłę do dzielenia się swoim szczęściem, swoim życiem z innymi. Zobaczmy ludzi, którzy choć nie mają wiele pieniędzy, a, a dzielą się wszystkim, co mają. Zobaczmy tych, których, którzy gdzieś tam nie mają czasu, są zapracowani i fizycznie nie dawaliby rady po prostu być dla innych, a jednak są i pomagają innych, innym. Zobaczmy ich, bo właśnie w nich jest Pan Bóg. Pan Bóg naprawdę daje przejrzenie, daje siły i jest cały czas obok nas.